Wczoraj 13 maja tematem zaawansowania prac nad budżetem obywatelskim zajmowała się Komisja Rozwoju Rady Miejskiej. Radni wysłuchali informacji zastępcy prezydenta miasta Marka Suwalskiego odnośnie postępu prac nad budżetem.
Wiele kontrowersji narosło wokół zadań, które zostały wybrane w ramach drugiej edycji budżetu obywatelskiego w 2014 roku. Padały różne informacje, że niektóre zadania nie mogą być realizowane z różnych przyczyn. Dzisiaj Komisja Rozwoju Gospodarczego będzie omawiać te zadania. Czekaliśmy pewien czas na przygotowanie materiałów dotyczących realizacji. Chcielibyśmy dzisiaj usłyszeć, co i dlaczego, kiedy miałoby nie być realizowane bądź realizowane i znajdzie to odzwierciedlenie w postaci określonych zapisów w protokole.
W trakcie obrad komisji okazało się, że wiele zadań, które mieszkańcy wybrali w demokratycznym głosowaniu, nie nadaje się do realizacji. Problemy są głównie z projektami ogólnomiejskimi. Wiadomo już na przykład, że nowe władze miasta nie będą robiły założonej w budżecie kompleksowej przebudowy świdnickiego OSiR-u, w tym basenu. Dojdzie jedynie do rewitalizacji obiektu. Kwota 1 300 000 złotych wygrana w budżecie w tym roku będzie przeznaczona także na uatrakcyjnienie tych miejsc. Obecne władze Świdnicy chcą m.in. uruchomić nieczynną wieżę, zająć się sprawą nieszczelnych niecek, zaaranżować na nowo boiska i trawniki i postawić na nogi drobną infrastrukturę basenową. Zmiany czekają też drugie zwycięskie zadanie – zagospodarowanie zalewu Witoszówka i budowę tam przystani i wypożyczalni sprzętu. Tutaj rozmowy ciągle jeszcze trwają i są dość trudne, bo zarządzający obiektem Polski Związek Wędkarski nie chce wydać zgody na zapisy projektu. Jak twierdzą władze, udało się jednak przełamać impas i są szanse, by po zmianach, na przykład wprowadzeniu nad zalew kajaków i maków, mini przystań funkcjonowała. Wiadomo już też, że teren rekreacyjny przy obiekcie zostanie przeniesiony być może za skate park. Być może powstanie tutaj miejsce do grillowania dla mieszkańców. Teren przy Aleksie ma być przeznaczony na parking. Problemy, choć stosunkowo niewielkie, są także ze schroniskiem dla zwierząt. Dla miejsca wskazanego w zwycięskim projekcie wygasło pozwolenie na budowę. Władze przeniosły realizację zadania na działkę obok. Dokumentacja ma być gotowa dopiero jesienią tego roku. W takim układzie jedynym zadaniem, które zostanie zrealizowane zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców wyrażanymi poprzez głosowanie, będzie wykonana jeszcze w tym roku rozbudowa szkoły na Zawiszowie. Z danych przekazanych przez władze miasta wynika, że uda się za to w tym roku zrealizować większość mniejszych zadań dzielnicowych, m.in. budowę drogi wjazdowej przy parafii na Zarzeczu, budowę boiska przy gimnazjum nr 4, budowę chodników na Kolonii czy oświetlenie ulicy Prądzyńskiego.